Witamy wszystkich serdecznie na kolejnym 20. już finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Organizatorem tutaj w sferze jest Grupa Ratownictwa Polskiego Czerwonego Krzyża z Bielska-Białej. Forget Me Not, Psia Edukacja. Doprowadzamy taką osobę do tak zwanej pozycji autoprzetoczeniowej, to znaczy takiej, przy której krew z rąk i z nóg spłynie nam do mózgu i pozwoli takiej osobie, która omdlała, odzyskać przytomność. I przytrzymujemy. Po czym przetaczamy, tak jak pokazuje moja koleżanka Aneta, taką osobę. Stoi mnóstwo ludzi, każdy się patrzy, co się dzieje. Zapraszam wszystkich Państwa do licytacji. To jest koszulka z autografami wszystkich dziewczyn z BKS Alupro Bielsko-Biała, naszych bielskich siatkarek. Czy ktoś da 100 zł? Zapraszam serdecznie.